Cześć, witam serdecznie. W tym odcinku pomówimy sobie o Android Manifest. Jeżeli mamy tutaj nasz project ustawiony, jeżeli byś nie miał, to tutaj View Tool Project i teraz wybieram sobie tutaj Android i mamy coś takiego jak Android Manifest. My tego nie tworzyliśmy, więc stworzyło się samo. I zobaczmy, co tam dokładnie jest. I jak widzimy, coś tu już jest, coś jest napisane. Niektóre rzeczy nawet jakieś takie znajome, na przykład tutaj mamy Second Activity, tu mamy Main Activity, mamy tutaj My First App jako label, jakąś icon i to jest, można powiedzieć, plik, który opisuje naszą aplikację. Jeżeli mamy jakiekolwiek aktywności, serwisy i tak dalej, to musimy tutaj zawrzeć budowę naszej aplikacji. Jeżeli byś próbował odpalić aktywność, która nie jest tutaj określona, to w tym wypadku pojawił się błąd. I w tym błędzie oczywiście jest napisane, że prawdopodobnie nie dodałeś tutaj wpisu o swojej aktywności. Jeżeli tworzysz aktywność nie przez ten kreator, który robiliśmy wcześniej, czyli że dajemy sobie tutaj prawym new activity, no to musisz zadbać sam, aby ten wpis tu się znalazł. Jak widać, nie jest on jakoś super rozbudowany, ale jest to coś interesującego, co się może rzucić w oczy. A mianowicie intent filter. Jak już wcześniej mówiłem, nasze intencje mogą być explicit, czyli wtedy wskazujemy dokładnie, którą aktywność chcemy odpalić, albo implicit, w tym momencie podajemy dane i mówimy, co chcemy z nimi zrobić i system szuka wszystkich aktywności, które stwierdzają, że mogą to obsłużyć. I tu oprócz jeszcze tego mamy kategorię, która nam mówi, że ta aktywność, czyli activity main, jest launcherem, a więc odpalenie naszej aplikacji jest równoznaczne z odpaleniem aktywności main activity. Jeżeli byśmy to przenieśli gdzie indziej, na przykład do naszej aktywności second activity, no to ona jest traktowana jako launcher, czyli ta, która się powinna odpalić. Jeżeli na przykład chcielibyśmy powiedzieć, że nasza aktywność jest w stanie coś obsłużyć konkretnego, zareagować na jakąś akcję, no to możemy sobie tutaj coś dodać, tak? Widzimy, że mamy akcję na przykład view, czyli że dane, które do nas przyjdą, będą mogły zostać jakby obsłużone, że zobaczone w ten sposób na przykład. Tak, że wiemy, jak to obsłużyć. Albo dial. Dial to oznacza wybieranie numeru. Ogólnie, no możemy sobie to różne rzeczy wpisać, tak? I powiedzieć, że nasza aplikacja jest w stanie to obsłużyć. A raczej nasza aktywność niż aplikacja. Spróbujmy przerobić nasz kod tak, aby zamiast otwierać naszą aktywność second, otwierał dowolną aplikację, czy tam dowolną aktywność, która jest w stanie wpisać numer. Wracamy do main activity i teraz tak, ten kod może sobie tutaj zostać, załóżmy, niech będzie, a my stworzymy sobie dodatkową, tak, zakomentujmy sobie może to w ten sposób, a my stwórzmy teraz implicit Intent, podajemy action, czyli podajemy teraz sobie akcję jako chcemy wybrać numer, czyli dial, a więc intent.action dial, a następnie musimy umieścić, no, na jaki numer chcemy zadzwonić. I wtedy dodajemy tutaj już nie extra, ale dajemy data, tak? Czyli dajemy sobie data i to przyjmuje jakiś URI. No i my w tym URI możemy teraz zawrzeć ten numer, czyli nasz text data, ale żeby było wiadomo, że to jest jakiś numer, to możemy dopisać to w ten sposób. Tel, dwukropek i wartość, którą mamy w naszym polu text data. I teraz, jako że to jest string, a widzimy, że wymagany jest URI, to możemy sobie zrobić .to URI, skorzystać z takiej już gotowej extension function, a następnie wezwać po prostu start activity implicit intent. Dobra. Zobaczmy teraz, co się wydarzy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Prześlij dane. I tada! Otworzyło nam aplikację i od razu wybrało nam numer. Jak widać, automatycznie wybrało nam aplikację, która jest domyślna, bo jeżeli byśmy mieli więcej, no to możemy jeszcze zrobić coś takiego, że naszą tą intent opakować w chooser, czyli zrobić sobie coś takiego. Chooser intent równa się intent.create chooser i wtedy tak, podajemy naszą implicit intent i dopiero potem jakiś tam ciąg znaków, jakiś tytuł, tak, na przykład wybierz aplikację. O, coś takiego daleko, żeby było to widać. W naszym przypadku to nic nie zmieni, niestety, jako że odpalam to na emulatorze. Mogę zaraz sobie jeszcze zobaczymy, ale z tego, co mi się wydaje, to się nic nie zmieni, ponieważ nie mamy innych aplikacji, które by mogły to obsłużyć, więc jak to po prostu wpiszę, to dalej się to otwiera. Ale gdybyśmy mieli więcej, to w tym momencie pojawi nam się tutaj od dołu takie okno, które powie nam, że proszę wybrać aplikację. Jeżeli byśmy zrobili coś takiego, czyli usunęli teraz ten przedrostek, to prawdopodobnie pokaże nam się, że nie jest w stanie tego obsłużyć i zobaczymy to okienko. Wpiszmy sobie tutaj cokolwiek. O, widzimy? Tu mamy teraz napisane, że nie ma aplikacji, która jest w stanie obsłużyć tą akcję, a gdyby była, no to byśmy mogli zobaczyć te tej aplikacje wylistowane. Jak już jesteśmy przy tym temacie z Android Manifest, no to możemy na chwilę sobie tutaj wrócić, bo oprócz tych rzeczy, co tutaj mamy, to jest tu jeszcze jedna bardzo kluczowa rzecz i zwie się permissions. Duża część naszego życia aktualnie przenosi się, albo już nawet przeniosła do telefonów. Mamy tam aplikacje bankowe, które mogą w ciągu jednej sekundy wyparować nam wszystkie nasze oszczędności naszego życia.
Mamy aplikacje, z którymi się komunikujemy, mamy jakieś zdjęcia, nagrania, jakieś filmy, no po prostu wszystko, można powiedzieć. I wiele z tych rzeczy fajnie byłoby, gdyby nie wyciekały, tak? No a jeżeli mielibyśmy aplikację, która ma dostęp do wszystkiego i ogólnie domyślnie wszystkie aplikacje mają dostęp do wszystkiego, no to tak naprawdę hakerzy to by mieli raj. Dlatego też aplikacje muszą definiować, z czego będą korzystać. Czyli na przykład, jeżeli chcemy użyć kamery, internetu, dostępu do na przykład jakichś zasobów, tam zdjęć, galerii i tak dalej, no to musimy to wpisać, powiedzieć, że nasza aplikacja wykorzystuje to, to, to i to. Jeżeli nie wpiszemy tego w Android Manifest, a spróbujemy to zrobić, to oczywiście nasza aplikacja się wysypie. Mamy też operacje, które są określane jako właśnie takie niebezpieczne, takie danger, tak? Niebezpieczeństwo, na przykład korzystanie z aparatu, czy dostęp do jakichś poufnych rzeczy, dzwonienie też jest poufne. W tym wypadku mieliśmy wybieranie numeru, ale odpaliliśmy to z poziomu innej aplikacji, to jest raz, a dwa, samo wybranie na przykład numeru nie jest czymś złym. W sensie nie potrzebujemy mieć zgody takiej jawnej użytkownika na to. Z kolei, jeżeli chcielibyśmy zadzwonić, czyli wybrać numer i zadzwonić, to już musimy mieć specjalne pozwolenie przyznane przez użytkownika. I teraz jak prosić o takie pozwolenia? Tutaj w naszej zakładce Manifest nad Application możemy sobie wpisać Users Permission i tutaj mamy, proszę bardzo, różne pozwolenia, o które możemy prosić. Czy jakieś wykorzystanie Bluetooth, wczytywanie NFC, jakieś różne inne rzeczy. Tak widzimy, jest ich mnóstwo, tak? I tutaj sobie definiujemy, że na przykład chcemy korzystać z internetu, czyli mamy permission internet. I wiadomo, że nasza aplikacja będzie z internetu jakoś tam korzystać. Chcemy użyć kamery, wpisujemy sobie kamera. Odpalmy sobie aplikację, wyjdźmy z niej, wejdźmy sobie do jej ustawień, App Info i tu teraz mamy permissions, zakładkę i możemy zobaczyć, że mamy rzeczywiście pytanie, czy zezwalamy na używanie kamery przez tą aplikację, tak? Aktualnie jest to wyłączone, więc jeżeli byśmy z poziomu naszej aplikacji teraz chcieli wezwać kamerę, no to oczywiście dostaniemy błąd. Ale jeżeli sobie ustawimy tutaj, że zezwalamy, no to tego błędu nie będzie. Ktoś by mógł bardzo przytomnie zapytać, chwila, chwila. Mamy dwa pozwolenia wpisane w manifest, a jeden jest tylko widoczny. Bardzo dobre pytanie. Dlaczego tak jest? Jak już mówiłem wcześniej, mamy pozwolenia takie jakby niebezpieczne, czyli na przykład używanie kamery i takie jakby, o których i tak musimy pytać, ale nie są one niebezpieczne. Kiedyś internet miał tutaj, nie pamiętam od którego, czy tam do którego API było tak, że rzeczywiście internet był niebezpieczny, a więc był tu też wylistowany, a więc można było jednym kliknięciem odciąć apkę od internetu. Teraz tylko definiujemy, że korzystamy z internetu, musimy to zrobić jako deweloperzy, ale użytkownik nie ma opcji wyłączenia tego. Ale na przykład kamerę ma.
Jakbyśmy tu jakieś inne różne pozwolenia powpisywali, no to sobie możemy zobaczyć, co jest niebezpiecznym pozwoleniem i jest jawnie tu wpisane w App Permission, a co jest takim pozwoleniem, można powiedzieć, mniej niebezpiecznym, że tylko definiujemy, że z tego korzystamy, a użytkownik tego w App Permission już nie widzi. Dobra, jak już lecimy z rozpędu z tym manifestem, to jeszcze sobie strzelimy uses feature. Czym jest uses feature? Jeżeli mamy pytanie o pozwolenie, no to możemy też zadeklarować na przykład, że telefon musi coś mieć konkretnego, na przykład kamerę, tak? No bo pytamy o pozwolenie o kamerę, ale załóżmy, że jest jakiś hipotetyczny, tak, jakiś hipotetyczny telefon, który w ogóle nie ma kamery, w sensie hardware'owo nie ma kamery, tak? No i nasza aplikacja, która bazuje, nie wiem, jest na przykład Snapchatem, no tak średnio bez kamery, tak? Więc możemy wtedy powiedzieć, że wymagamy, aby urządzenie, które instaluje naszą aplikację, miał kamerę, tak? Czyli to jest taki kluczowy feature. I możemy sobie tu wpisać required jako true, tak? I w tym momencie na Google Play Store ktoś, kto nie miałby spełnionego tego warunku, to nie miałby w ogóle tej aplikacji wylistowanej, tak? Czyli mówimy, że telefon musi mieć hardware'owo aparat i jest to wymagane. Gdybyśmy nie dali tylko tutaj required, to jest tylko takie jakby informacyjnie bardziej, tak? Czyli to jest jakiś feature, który jest wykorzystywany hardware'owo, ale nie jest takim kluczowym. Że jakoś aplikacja bez tego będzie działać, może nie będzie wszystkich funkcjonalności, ale można z tego korzystać. Wydaje mi się, że na ten moment to jest wszystko, co powinieneś wiedzieć o Android Manifest.